Dobry wieczór Państwu. Jest nam bardzo niezmiernie miło powitać Państwa na oficjalnej prezentacji dwudziestotrzyosobowej kadry reprezentacji Polski, która siódmego czerwca wyleci do Francji na turniej Euro dwa tysiące szesnaście. Powitajmy obecnych na sali przedstawicieli Polskiego Związku Piłki Nożnej. Jest z nami prezes Zbigniew Boniek. Jest z nami także sekretarz generalny Federacji Maciej Sawicki.
Witamy gorąco selekcjonera reprezentacji Polski, pana Adama Nawałkę.
Dobry wieczór.
Witamy również dyrekcję hotelu Arłamów, gdzie przez ostatni tydzień reprezentacja Polski miała wielką przyjemność przygotowywać się do turnieju we Francji. Z tego miejsca chcieliśmy jeszcze raz podziękować panu Antoniemu Kubickiemu za przede wszystkim wybudowanie fantastycznego boiska, bez którego nasza obecność tutaj byłaby niemożliwa. Także jeszcze raz chylimy czoła i bardzo Państwu dziękujemy za tą wyjątkową gościnę. Chciałem też na początku zaznaczyć, że dzisiejsze spotkanie ma charakter prezentacji. Nie jest to konferencja prasowa, wobec czego selekcjoner nie będzie odpowiadał na pytania dziennikarzy. Na konferencję prasową zapraszamy jutro. Oficjalna konferencja prasowa przed meczem Polska-Holandia z udziałem selekcjonera. Wówczas trener Adam Nawałka odpowie Państwu na wszystkie pytania. Witamy także przedstawicieli mediów obecnych na sali, no i oczywiście wszystkich widzów, którzy śledzą bezpośrednią transmisję telewizyjną. Ale zanim oddamy głos selekcjonerowi, chcieliśmy zaznaczyć, że drużyna to nie tylko piłkarze. A dlaczego tak jest? O tym opowie nam Łukasz Wiśniowski z portalu łączy nas piłka kropka p l.
Drużyna to nie tylko piłkarze, jak zwykł mawiać trener Adam Nawałka. To jest taki team behind the team, a więc sztab szkoleniowy reprezentacji. To są ludzie, którzy pracują na co dzień i których pracy nieraz zwykły kibic nie widzi. Natomiast wykonują bardzo dużo ciężkiej pracy i warto ich wszystkich poznać, bo selekcjoner Adam Nawałka pracuje z dyrektorem reprezentacji Tomaszem Iwanem, Jakub Kwiatkowski jest rzecznikiem prasowym, drugim trenerem jest Bogdan Zając, Jarosław Tkocz to trener asystent, a także trener bramkarzy. Trenerem asystentem i szefem Banku Informacji jest Hubert Małowiejski, Robert Góralczyk jest trenerem asystentem, Remigiusz Rzepka trenerem przygotowania fizycznego, Marcin Prasoł jest trenerem analitykiem, podobnie jak Gerard Juszczak. Statystykiem i analitykiem jest Dawid Zajączkowski, lekarzem reprezentacji Jacek Jaroszewski, fizjoterapeutami Bartłomiej Spałek, a także Paweł Ptak, masażystą jest Wojciech Herman, szefem kuchni reprezentacji Polski jest Tomasz Leśniak, kierownikiem technicznym Paweł Kosedowskim i jego prawą ręką kitmanem jest Paweł Sidorowicz. To są ci ludzie, którzy są właśnie krok przed drużyną i którzy wykonują gigantyczną pracę na co dzień i oni także wszyscy do Francji na Euro dwa tysiące szesnaście pojadą.
Dziękujemy bardzo, Łukasz. Teraz proszę o zabranie głosu selekcjonera reprezentacji Polski Adama Nawałkę.
Zanim podam dwudziestotrzyosobową kadrę na Mistrzostwa Europy we Francji, chciałem jeszcze raz podziękować za stworzenie świetnych warunków do treningu dyrekcji, właścicielowi, wszystkim osobom, które było, były bardzo blisko nas. Naprawdę cudownie się tutaj pracowało i mam nadzieję, że efekty będą już na mistrzostwach.
Zawodnicy włożyli bardzo dużo wysiłku, jeżeli chodzi o treningi. Była ciężka praca, również mieliśmy dużo czasu na regenerację. Wszystko było dokładnie zaplanowane i staraliśmy się wykonać plan i zrealizować w stu procentach i tak się właśnie stało, jeżeli chodzi o pobyt tutaj w Arłamowie. Kontuzje nie ominęły nas. Kontuzja Pawła Wszołka, jak i Maćka Rybusa, który w ostatnim meczu ligowym Ligi Rosyjskiej niestety doznał kontuzji. Wykluczyła ich już w rywalizacji o wyjazd do Francji. Jesteśmy cały czas z nimi, wspieramy ich i wierzę gorąco w to, że zarówno Paweł, jak i Maciek duchem i sercem będą z nami we Francji. Oto dwudziestotrzyosobowy skład kadry reprezentacji Polski na Mistrzostwa Europy we Francji. Artur Boruc, Łukasz Fabiański, Wojciech Szczęsny, Tiago Cionek, Kamil Glik, Artur Jędrzejczyk, Michał Pazdan, Łukasz Piszczek, Bartosz Salamon, Jakub Wawrzyniak, Jakub Błaszczykowski, Kamil Grosicki, Tomasz Jodłowiec, Bartosz Kapustka, Grzegorz Krychowiak, Karol Linetty, Krzysztof Mączyński, Sławomir Peszko, Filip Starzyński, Piotr Zieliński, Robert Lewandowski, Arkadiusz Milik, Mariusz Stępiński. Tak przedstawia się dwudziestotrzyosobowa kadra na Mistrzostwa Europy we Francji. Chciałbym podziękować Arturowi, Pawłowi i Przemkowi. Byli razem z nami. Swoją postawą sprawili, że była bardzo duża rywalizacja, a co za tym idzie, idzie trudne wybory. Również wspieramy ich i wierzę gorąco w to, że będą trzymać za nas kciuki. Z tego miejsca chciałbym również pozdrowić serdecznie wszystkich kibiców, którzy tutaj bardzo licznie przybywali na, na treningi, dopingowali nas, również dawali nam wsparcie i mam nadzieję, że ze, ze zrozumieniem podeszli do tego, że dla nas liczyła się przede wszystkim praca, a im odwdzięczyć będziemy się starali już na Mistrzostwach Europy we Francji. Czeka nas bardzo duże wyzwanie, ale jesteśmy przygotowani. Pozostało jeszcze kilka dni na zarówno rozegranie meczów międzypaństwowych, jak i też będziemy starali się pracować nad detalami, zarówno jeżeli chodzi o organizację gry, jak i również stałe fragmenty gry we Francji. Także wierzę gorąco w to, że będziemy optymalnie przygotowani do mistrzostw i sprawimy wszystkim sobie naprawdę wielką przyjemność na tych mistrzostwach i gorąco wierzę w to, że tak będzie.
Dziękujemy bardzo, panie trenerze. Informacja dla Państwa po zakończeniu prezentacji, dokładnie kadra, lista zawodników wraz z numerami, które znajdują się, będą znajdować się na koszulkach piłkarzy, w jakich oni wystąpią we Francji, będzie Państwu rozdana. Moi koledzy z Polskiego Związku Piłki Nożnej będą Państwu w stanie taką listę przekazać. Jeszcze raz dziękujemy bardzo za gościnę w Arłamowie. Spędziliśmy tutaj naprawdę bardzo miły tydzień.
Teraz jutro z samego rana wyjeżdżamy do Rzeszowa, skąd lotem czarterowym przeniesiemy się do Gdańska, gdzie w środę zagramy towarzyskie spotkanie Polska-Holandia. Po meczu z Holandią zawodnicy dostaną dwa dni odpoczynku. Na kolejnym krótkim zgrupowaniu spotkamy się w Krakowie czwartego czerwca, gdzie szóstego czerwca zagramy ostatnią grę kontrolną przeciwko Litwie i siódmego czerwca rano spod krakowskich Balic reprezentacja wyleci do Francji na turniej Euro dwa tysiące szesnaście. Także jeszcze raz dziękujemy bardzo Państwu za udział w dzisiejszej prezentacji i dobranoc. Do widzenia. Widzimy się jutro z większością z Państwa w Gdańsku. Do widzenia.
Trzymajcie za nas kciuki, bądźcie razem z nami. Dziękuję.
Dziękujemy.